Nie macie obok, znowu, nie macie ze mną, z kim dzisiaj jesteś? Dobrze nam było tu razem, laleczko, świece i wino, Xanax i jesień. Gdy ta suka wrzuciła mi tawor do kubka z herbatą, to gdzie wtedy byłaś, co? Gdzie wtedy byłaś? Kiedy padłem zebrany tym gównem jak świnia. Zawsze wiedziałem, że lubisz oddawać się innym, nie mam ci za złe. 2 lata temu ode mnie odeszłaś, nie godzę się z losem, to ziemia ogarnie. Chociaż mam jeszcze cichą nadzieję, że wrócisz i znów zaśpiewasz jak dawniej. Pomimo tego, że dałaś im siebie, zapalę, zapomnę, nim popiół opadnie. Chodź, wyzerujmy tą flaszkę raz jeszcze i spójrzmy na niebo przez denka butelek. Dobrze wiesz, że wygląda przepięknie i wpływa jak nic na syndrom Gauguina. Oddałbym rękę za ciebie, katował wątrobę, krzycząc polewaj. Gdyby anioły mnie chciały ratować, z miłości do ciebie bym wszystkie rozstrzelał. Teraz powiedz, gdzie wtedy byłaś, jak całe 2 lata cię suko szukałem? W cudzej pościeli się wiłaś jak żmija, cała szczęśliwa, że nic nie nagrałem. Teraz powiedz, kto cię zatrzymał, komu parzyłaś poranną kawę? Powiedz im, jak się nazywasz. Suko od stóp prześcieradeł. Wiem, że lubisz, jak jestem niegrzeczny, jak kobiece serca psuję na zawsze. Kiedy robię nadzieję niewiastom, a później hamuję, to lubisz popatrzeć. Wiem, że lubisz, jak kładę na kumpli, cenisz to we mnie, gdy żyję jak Hauser. Kiedy patrzę przez okno na gwiazdy i szukam tam ciebie, to cenisz najbardziej. A gdy się trzymam futryny i ledwo stoję na nogach, to nie chcesz nikogo, nie chcesz nikogo poza mną. Chcesz martwej legendy, co kończy pod wodą. Wiem, że lubisz, jak gubię się w sobie, mam blisko do krawędzi dachu jak Ledger. Rozczaruję cię mała, jak eco się wbijam bezpiecznie na wieżę. Dzisiaj nie ma cię ze mną. W momencie, gdy trzymam kontrolę, to znikasz. Wolisz takich, co chrzanią głupoty, lub takich, co mają awersję do życia. Było nam dobrze, panienko, noce zerwane, cudowna muzyka. Dziś cię nie ma, jak woda nie stoi na stole, a dym nie wypływa z kadzidła. Mimo wszystko to gdzie wtedy byłaś, gdy siłą wciskano planeta w szufladę? Komu oddałaś swą moc? Kto stawiał filer, jak ja cię szukałem? Teraz powiedz, kto cię zatrzymał? Komu parzyłaś poranną kawę? Powiedz im, jak się nazywasz. Suko od stóp prześcieradeł.